Tutaj Wiktor i dzisiaj pokażę Wam mój czołg zrobiony samodzielnie. To tak. Może przejdźmy do zastosowań tego czołgu. To tak, to pierwsze zastosowanie to jest to, że może jeździć. Po prostu są zwykłe gąsienice od kobi, co się obracają. Drugie, działo można przesuwać. To pokazywałem zresztą, bo to jest to samo działo jak z odcinka z działem MOC z kampanii. Nie, to nie było kampanii wrześniowej, po prostu zwykłe działo. Tu są, to tak, może do wnętrza i do strzelania. To tutaj są dwa pociski, znaczy dwa miejsca na działa, ale dam pociski. Tu są takie pociski moździerzowe. Takie. I ja po prostu je tutaj wkładam, żeby po prostu mieli łatwo do wyjmowania. Łatwo do wyjmowania załoga, żeby miała. Tak. No i tutaj się wkłada pocisk i wtedy się potem strzela. Tutaj niestety nie miałem czasu, żeby to wypełnić jakoś czymś, jakąś zaporę tutaj zrobić, żeby tutaj w razie strzału, żeby poszło rykoszetem, a nie zniszczyło coś tutaj. Tutaj jest silnik i to ma pełnić rolę takich rur, które po prostu dają dostęp powietrza do silnika. Działo jest z tłumikiem, to już zresztą pokazywałem. No i to by było na tyle, tylko jeszcze pokażę ze wszystkich stron. Z tyłu ma tutaj oczywiście patriotyczny orzełek, tylko że w drugą stronę jest niestety taki klocek przeznaczony do trzymania do góry nogami. Tak wygląda, z przodu tak wygląda. No i dziękuję, do następnego odcinka. Oczywiście jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. Dziękuję, do widzenia.